Witam, moi drodzy, Kabul, Afganistan. Wczoraj przyjechałem do Kabulu koło godziny 15. Spotkałem się z moim hostem z couchsurfingu i dzisiaj kolejny dzień. Idziemy zobaczyć, jak wygląda Kabul. Taki widok z okna mam na miasto. Winda nie działa, muszę z siódmego piętra zejść na nogach. Pierwsze miejsce, do którego idziemy, to Ministerstwo Turystyki, gdzie pójdziemy zapytać się o pozwolenia na podróżowanie po Afganistanie. Na każdą prowincję potrzebujemy specjalne pozwolenie. Mam zamiar odwiedzić 5 prowincji, więc będę chciał dostać 5 pozwoleń. Głód mnie złapał, kupiłem sobie obwarzanka afgańskiego. Ciekawe, jak smakuje. Bardzo dobry, taki lekko słodkawy, ale dobry. Pomalutku zbliżamy się do centrum miasta. Tutaj mamy główny park miejski w Kabulu. Trochę zieleni, gdzie można sobie odpocząć od gorąca. Jest fontanna, ale oczywiście nie działa. Jeszcze nie pokazywałem, jak wyglądam dzisiaj. Taki kostium. Typowy Afgańczyk. Patrzcie, jakie przedmieścia na wzgórzach Kabulu. Tutaj mamy jeden z meczetów w Kabulu. Jest jeden meczet, który chcę zobaczyć, ale to nie jest ten. Myślę, że pójdziemy tam później. Wyszedłem z tego ministerstwa, nic nie załatwiłem. To znaczy zostawiłem jakiś list z prowincjami, które chcę odwiedzić. Nie było ministra, który mógłby mi ten papier podpisać. Muszę tam wrócić jeszcze dzisiaj i później jeszcze iść w kolejne miejsce, także lipa totalna. Patrzcie na te przedmieścia na górze. Fajnie to wygląda. Tu mamy market ze zwierzętami. Ogólnie ptaki można sobie kupić. Nazywa się to miejsce Pet Market. Oczywiście nie Pet Market, tylko Bird Market, czyli ptasi market, gdzie można sobie kupić gołębia i nie wiem, co z nim robić. Sok kupuję, jakiś śliwkowy, ale nie wiem dokładnie jaki smak. Tu pan nalewa, 20 Afgani kosztuje. Tutaj przeróżne orzechy można kupić.
I mamy kolejny meczet, ale to jeszcze nie ten, który mnie interesuje. Do niego dojdziemy później. Strasznie dziwny smak tego soku. Coś jakby śliwka, ale strasznie kwaśne. Ogólnie dobre, ale no tak jeszcze czegoś takiego nie piłem.
Вот что ему нравится. Что я Это Ник Шухрат, я узбек, удачи. Да, что не так? Я вам когда написал в личку. У вас проконсультироваться насчет визы и разрешения на передвижение. Саша Петров, Ник Шухрат, я узбек, удачи.
Ok, jesteśmy pod Tourism Department i tam musimy podbić nasze...
Wstawaj.
Dobra, permity podbite. Jest wszystko załatwione. Mam papiery na 5 prowincji. Mazar, Kabul, Kandahar, Bamian i Herat. Także nie powinno być żadnych problemów, jeśli mnie zatrzymają i będą się pytać o jakiekolwiek pozwolenia. Tutaj mamy tą słynną restaurację w samolocie w Kabulu. Pójdę zobaczyć, jak wygląda w środku i może coś zamówimy. Ok, jesteśmy pod samolotem. Idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku. A, jest taka sala, gdzie można sobie zrobić urodziny. Zamówiłem sobie special shawarmę. Ma być z kurczakiem i z mięsem wołowym. Także zaraz dostanę, zobaczymy, jak smakuje. Taka porcyjka, shawarma z frytkami. Także spoko porcja. Mam nadzieję, że będzie dobre. Smacznego. Nawet dobre było. Taki zupełnie inny smak niż kiedykolwiek w życiu jadłem. Jakieś inne przyprawy. Ale ogólnie było spoko. Idziemy do ostatniego miejsca, które chcę zobaczyć w Kabulu, czyli meczet na takich przedmieściach. Nie wiem dokładnie, jak się to miejsce nazywa. Na mapach zaznaczone jest jako Saki Meczet, więc taką nazwę przyjmę, ale nie jestem pewien, czy to jest nazwa poprawna. Już widać tam z tyłu meczet schowany za drzewem i za budynkiem. Tutaj jest wejście.
Za chwileczkę sobie wejdziemy. No i jesteśmy pod meczetem. Ale pięknie to wygląda na tle tego osiedla z tyłu. Bardzo piękny meczet. Robi wrażenie. Chyba zdecydowanie jest to numer 1 do zobaczenia tutaj w Kabulu. Te osiedla normalnie robią na mnie takie wrażenie. Po prostu nie mogę przestać się w to patrzeć. Taki widok na miasto ze wzgórza tutaj obok właśnie tego meczetu. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra, wracam na mieszkanie do ziomka i muszę się ogarnąć, muszę odpocząć. To był długi dzień. Masę kilometrów dzisiaj zrobiłem i mam nadzieję, że jeszcze wyjdziemy wieczorem, jakiś obiad zjemy. No ale zobaczymy. 17:30, już ciemno w Kabulu. Nastała noc. Także bardzo szybko tutaj się ściemnia. Dzisiaj mamy taki obiadek u mojego hosta. Warzywa. So what is it? This?
Okra.
Okra?
Yeah.
Bamia.
And Afghani bamia.
Okra, warzywa. And this?
Yogurt.
Yogurt.
Ah, so like yogurt.
Yeah.
Something. Bread.
Enjoy.
Thank you very much. Sziszka już gotowa. Cricket leci w telewizji i zaraz będziemy sobie palić.
Huh?
To jest życie w Afganistanie. Shisha, krykiet.
والا بچه
<laughs> Jest dobrze. Gorąca herbatka jeszcze na zakończenie dnia. Pięknie spędzam czas w Afganistanie. 2 dni w Afganistanie, w Kabulu. Jak na razie wszystko ok. Nie ma żadnego zagrożenia. Ludzie tutaj są bardzo pomocni. Poznałem już dużo osób, znajomych mojego hosta. Przemili ludzie. Także naprawdę wszystko jest ok. Jutro w planach kolejna miejscowość. Jadę do Bamian. Poznałem dzisiaj chłopaka z Holandii, który ma tutaj samochód i razem będziemy jechać do Bamian na jakieś 2, może 3 dni i później powrót do Kabulu.
Także zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.